Witajcie. Na ostatnich lekcjach mówiliśmy o pokusie, z którą przychodzi zmagać się każdemu człowiekowi. W modlitwie pańskiej prosimy Boga o wsparcie w tej walce, abyśmy wyszli zwycięsko z każdej takiej próby. Skoro już sobie powiedzieliśmy, czym jest pokusa i jakie są mechanizmy działania złego ducha, na dzisiejszej lekcji spróbujmy powiedzieć sobie, jak zatem walczyć z pokusą. Jak pamiętacie, na ostatniej lekcji przytoczyliśmy słowa świętego Pawła, który mówił, że Bóg, zsyłając pokusę, równocześnie wskaże sposób jej pokonania. Święty Augustyn natomiast stwierdził, dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Nasza walka z pokusami może być bardziej lub mniej udana. Raz odniesiemy sukces, raz przegramy i upadniemy. Nasza walka ma jednak być nieustanna, bo już ona sama pokazuje, że chcemy dążyć ku dobremu, a nie czynić zło. Tak więc niezależnie od wyniku tej walki możemy powiedzieć, że odnosimy jakieś zwycięstwo, ocalając naszą wiarę. Wiele już powiedziano i napisano o tak zwanej walce duchowej, jaką przyszło toczyć człowiekowi. Walce, która opiera się na powstrzymaniu się od czynienia zła, na odrzucaniu pokus. Myślę, że wśród sposobów walki z pokusami możemy wyróżnić takie trzy metody, trzy drogi walki z pokusami. Pierwsza z nich, nazwijmy ją naturalną, wpisana jest w każdego człowieka. Bóg niejako stwarzając człowieka, już w swoim zamyśle obdarzył go potrzebną łaską, potrzebną pomocą do walki ze złem, z pokusą. Tym czymś jest ludzki rozum, umiejętność rozeznawania między dobrem a złem. Także to, co nazywamy prawem naturalnym, wpisanym w człowieka.
If you mix the mashed potatoes and the sauce, you can't separate them later.
Jeśli zmieszasz ziemniaczane puree z sosem, to już nigdy ich nie oddzielisz.
It's forever.
Dym ulatnia się z papierosa tatusia, ale nigdy nie wraca.
The smoke comes out of Daddy's cigarette, but it never goes back in. We cannot go back.
Nie możemy się cofnąć.
That's why it's hard to choose.
Dlatego tak ciężko jest wybierać.
You have to make the right choice.
Trzeba dokonać właściwego wyboru.
As long as you don't choose, everything remains possible.
Dopóki nie wybierasz, wszystko jest możliwe.
Człowiek potrafi odróżnić dobro od zła. Nie trzeba mu wszystkiego pokazywać palcem i mówić tego wolno, tego nie wolno, to jest dobre, a to złe. Człowiek może za pomocą własnego rozumu dojść do prawdy. Stąd jeśli doświadcza pokus i powstrzyma się od natychmiastowego działania, ale zatrzyma się i zastanowi, może uniknąć błędów i zejść ze złej drogi. Także zwyczajnie nie działajmy pochopnie, bez zastanowienia. Inną drogą walki z pokusą jest, możemy powiedzieć, droga natchniona. Jak zapewne dobrze Wam się kojarzy natchnienie, dotyczy Ksiąg Pisma Świętego. Mówimy o tym, że Duch Święty natchnął autorów, którzy spisali poszczególne księgi Pisma Świętego. Jest to jak najlepsze, jest to jak najbardziej prawidłowe skojarzenie, bowiem natchniona metoda walki z pokusami oznacza walkę za pomocą Słowa Bożego, Pisma Świętego. Przykład tego pokazał nam Jezus, który kuszony na pustyni przez złego ducha odrzuca jego pokusy, odrzuca jego niecne zamiary, właśnie cytując Pismo Święte. Mówi, powiedziane jest, nie samym chlebem żyje człowiek. Tak więc Jezus ukazuje tą szczególną i ważną drogę walki z pokusami. Słuchając Słowa Bożego, możemy nie dać się tak łatwo wywieść w pole. W końcu to Pismo Święte ukazuje nam drogę wiodącą do zbawienia. To Pismo Święte ukazuje nam, co jest dobre, a co złe. W scenie kuszenia Jezusa warto zwrócić na jeszcze jedną rzecz, jeszcze jedną sprawę. Mianowicie to, że Jezus, doświadczając pokusy złego, nie wchodzi w dialog z diabłem, nie czeka, nie szuka, nie zastanawia się, ale natychmiast reaguje, natychmiast przypomina słowa Pisma Świętego. Jest to bardzo ważne, byśmy także my, doświadczając pokusy, starali się nie wchodzić w tę pokusę, starali się ją odrzucić, jeśli widzimy, że jest to zło, że to, to ta pokusa skłania nas ku złemu. Także i my powinniśmy zdecydowanie starać się odciąć od tego zła. Metoda trzecia, nadprzyrodzona. Nawet nasz rozum niekiedy może nie dać rady z pokusą, z natarczywością złego ducha, z jego podstęp, z jego podstępami i kłamstwem.
Człowiek również po prostu jest słaby i choć ma wolę walki, choć ma wolę wytrwania w dobrym, nie zawsze mu się udaje. Dlatego potrzebna mu jest ta nadprzyrodzona pomoc pochodząca od Boga, Jego łaska, o którą właśnie szczególnie modlimy się w tej modlitwie pańskiej.
Przede wszystkim ustalmy, dokąd prowadzą te odrzwia. A ja nawet wiem jak. Proszę, Obeliksie.
Tak.
Po raz pierwszy w życiu dam ci się napić magicznego napoju.
Nie!
No przecież ci mówi.
O.
Kropla, dwie, trzy i wystarczy.
Ech. O. No bo nie widzę specjalnej różnicy z napojem czy bez.
Bóg udziela nam swojej łaski, wlewa w nasze serce pokój, umacnia w nas miłość, upodabnia nas do siebie. Jak pisał święty Paweł, nic nie zdoła odłączyć nas od miłości Chrystusa. Dlatego w walce z pokusą bardzo ważne jest, abyśmy trwali w jedności z Bogiem, abyśmy tworzyli jedno. Dlatego ta metoda tak silnie związana jest z modlitwą, ale przede wszystkim jeszcze bardziej z sakramentami. Sakramentem Eucharystii, to jest Komunii Świętej oraz spowiedzi. Walcząc z grzechem i pokusą, nie możemy zapomnieć o tej najważniejszej i najpotężniejszej broni, która podchodzi, pochodzi od samego Boga.